Hej, hej, siemanko, tej strony Deiv z kanału DMD i witam was już w kolejnym odcinku serii z gry Dying Light. No, w dzisiejszym odcinku wiadomo, jak sami widzicie, mamy zapolować na Sprintera, co uczynimy, ale w międzyczasie, zanim nastanie noc, bo jest godzina 8, to poróbmy sobie zadania poboczne. A mianowicie najpierw skoczmy sobie tak, to miejsce, bo i tak w sumie jesteśmy blisko. I sobie weźmiemy te porobimy zadania. Gnata to ja na razie nie chcę. <laughs> Dobra, dawaj mi pałkę. Bronie to są dobre, ale na tych ludzi Raisa. O, drzwi nam zeszła. Fajny początek. Weźmy sobie, przystańmy, zobaczmy, co nam dali. Znaczy, co możemy sobie wziąć. I myślę, że regeneracja zdrowia będzie najlepsza w tym wypadku. Daleko to szło? Nie, blisko. Ja powiem trochę chyba, że mi się wkopał. Albo i nie. Hello. Mnie tu nie ma, jak coś. Dobra. I kręcę to się szło do nich. Jak czekam. Okej. Że tak powiem, szukam najlepszego wyjścia. Nie wiem, czy jest otwierać. Jakieś one zombie mnie nie zobaczą, ale ciul, spróbujmy. No to trafi się coś fajnego. Ja się właśnie tak... Sorki, ale nie lubię właśnie otwierać... Jak wiecie, nie lubię otwierać właśnie trudnych zamków. A to jest właśnie dla mnie najgorsze. I wiedziałem, że pójdzie. O, dobra. Fajnie, że za drugim razem poszło. Nóż ogrodniczy i Templarius. Dobra. Zawsze się przyda. No, tu się szło, tu się szło, nie, nie tu się szło, tu się szło. I to trzeba było tędy, tu. Wiem, to jest tak powdupczone. No, spinaj się. Aha, fajnie.
Jak? Set what?
Stać!
Nadchodzi.
Musimy unikać fachowych terminów. Mów prostym językiem.
Cześć, chłopaki.
No, fajnie.
Co robimy tym razem?
Wiesz, co to jest akumulator?
Olga, proste słownictwo. Ech, pod maską autobusu, obok silnika, jest taka ciężka kostka.
Wiem, co to akumulator.
Potrzebujemy akumulatorów z wojskowych autobusów. Minimum 1300 WPR.
WPR, czyli wartość prądu rozruchowego.
Oczywiście.
To duże akumulatory.
Ta, z 50 kilo sztuka.
To tyle, co kilka ciężkich kamieni. To Amerykanin. System metryczny go irytuje.
Potrzebujemy trzech takich.
Możesz użyć swojej brutalnej siły. Wiemy, że wy, prymitywy, lubicie się nią popisywać. Celebrujecie sprawność fizyczną.
Myślicie, że to przyciąga samice?
Brzydcy i głupi muszą mieć jakiś sposób.
A, jak on może tak żyć?
Kto wie, dostałeś instrukcję. Wykonaj je po swojemu. Jak ci łatwiej.
Spoko. A przejdźmy jeszcze tutaj.
Chcę tylko porozmawiać.
To mnie posłuchaj. Pierwsza kulka idzie nad twoją głową, druga idzie prosto w nią.
Daj spokój, Edward. Nie chcesz chyba przegonić kogoś, kto może nam pomóc.
Nie przestraszy mnie ktoś wyglądający jak falafel.
No dzięki.
Nie kłóć się ze mną, daj mu wejść.
A tak kartofel.
Wygląda na to, że Errol chce z tobą gadać.
Nie będzie kłopotów.
Wygląda na zaniepokojonego?
Na przerażonego.
Spostrzegawczy jesteś. Wchodź, wchodź.
Spoko, wejdę. Zanim z tobą pogadam, to ja sobie pozbieram kredki. Trzymamy, dobra. Tu była jeszcze jedna i na dole jedna. No właśnie. Tu była notatka. I tu była notatka. No, apteczki się nie da, niestety.
Jestem Erol.
Kyle Crane.
To moja siostrzenica Saliha i jej syn Eren. Wybacz Edwardowi, ale ma wszelkie prawo być podejrzliwy. Ścigają nas pewni bardzo paskudni ludzie.
Jest w tobie coś znajomego.
I powinno być. Kampania promująca mój wizerunek w mieście pochłonęła sporo pieniędzy.
No jasne, jesteś Erol Asani, gubernator prowincji.
Gubernator niczego, ale Rais zdecydował, że wszyscy politycy stanowią dla niego zagrożenie. Nakazał więc moją egzekucję. Raz już niemal im się udało. Tak właśnie straciłem nogę, ale wygląda na to, że nie dali za wygraną. Oddział tych zbirów śledził mnie aż do ostatniego schronienia na osiedlu. Edward właśnie tam był. Mówi, że tamci przeszukują okolice. To tylko kwestia czasu, kiedy pojawią się tutaj.
Chyba masz poważny problem.
Bardzo dobrze bym zapłacił za rozwiązanie go.
A często to słyszę.
Wierz mi, to co mogę ci zaoferować jest nie do dostania za żadną cenę.
Przemyślę to.
Weźmy sobie. Ale jedno mnie zastanawia. Jak on osiedla przyszedł tutaj do szkoły na wózku? Jak jest cholernie dużo zombie wokół. Taka mała niewyjaśniona kwestia właśnie od strony twórców. No takie, mówię, mała pomyłka. Ej, sobie w sumie to jest głodny jestem. Zjadłem coś. Nie macie coś do jedzenia? Nie, za to ja robię, oczywiście. Dalej przejdźmy tam do nich. Tyły pułapkę się, no fajnie. Plujec. Wolę tego plujca się pozbyć chociaż na chwilę, żeby dał mi święty spokój. O to mam bezpieczną strefę do blokowania. Nie wiem, co jest sens. Nie chcę z nimi za bardzo. Weźmy sobie do góry.
Głos Karima.
To, że ja jestem w dupie, jak mnie nie wyjdę dobrze. To weźmy sobie tu. Wejdźmy na ten balkon. Wiecie, tak kombinuję, żeby sobie dobrze właśnie zeskoczyć na ten dach. Dobra. Z tego powodu. Chcę go uciukać. Nożem.
Gdzie wy w ogóle jesteście?
Co mi nas dopadło, ale co? Nie że te właśnie dziady do niego podchodzą.
Ozan, gdzie do cholery jesteś? Obyś nie Zalegał gdzieś do góry dupą.
No, że tak powiem, zalega. Ale już na zawsze. No. Trzeba jakoś go pokonać.
Znaleźliście go czy nie?
Co wszystkim, co mamy. I zombie dostało, miał łeb. Mam coś jeszcze do zniszczenia?
Znaleźliście go czy nie?
Mamy. Fajnie, że padł.
Znaleźliście go czy nie?
Dobra. O nie, viral. A tych wirali co jak wcale nie lubię. No chodź. Polepszyć tą buźkę. No ci, że polepsza. Jezu, nawet te przyszły. Czekajcie, muszę broń się naprawić, bo mi się niestety popsuła. Oh shit!
Pirat, zgłoś się! Jak wygląda sytuacja?
Także mi O kurwa. Właśnie najgorsze to, że mi się wirale tutaj napierdzieliło zombie od cholery. No nie mam kiedy tego przeszukać, no. Zdychać. O, zdechła. Wow, w mordę, to było piękne. To trzeba przyznać. Ja nie wiem, to wykorzystał na miniaturkę. W sumie. Jeszcze dostałem wiadomość. Bo mamy właśnie grupę też kanału, żeby się dogadywać. I właśnie na grupie doszła mi wiadomość.
A teraz mam, kurczę, mały problem z zombiakami. Fajnie, dlatego przeszukałem. Jezus Maria, ale ich się tu napierniczyło. Ale fakt, pozabijmy sobie. Żeby mieć, że tak powiem, święty spokój, ale i doświadczenie. Oj, to mi poszło. No zdychać w końcu. Piękne. Ile trupów. Zdychaj. Jest kolejny widal. No by ich łeb coś chyba łeb przesło. Nara. A ty jeszcze żyjesz? Jakie to coś napalone. No w końcu. Ale trzeba przyznać, punkty ładnie wpadają. No ale... No jest ich trochę, jak na złość. Nie wiem, czy właśnie uda nam się, kurczę, zapolować na tego widala. Chciałem to normalnie, żeby noc doszła wtedy. A nie żeby się przesła do tej nocy. Więc wiecie. O kurczę, broń się znowu popsuła. Jezu, co jest z tymi wiralami? Jasny gwint. Cię wykopię. Żeby mógł na spokojnie cię ogarnąć. Nie. Chłopie, bo okresu dostaniesz.
No mi się pojawił, to się go zabiliśmy. No, kurczę. No w końcu. No. Musi nam się życie. Fu, regeneracja odnowić. Dobra. W końcu mamy święty spokój. Kurwa, mówiłem coś!
Ozan! Gdzie do cholery jesteś? Obyś nie zalegał gdzieś do góry dupą.
Ja pierdolę, kurwa mać. Trzech ich się tu nadupczyło, no.
Pirat, zgłoś się! Jak wygląda sytuacja?
Także te zombie mnie wkurwiają.
Errol musi być w pobliżu. Chcę go dostać żywego!
No fajnie, w końcu. Ja pierdolę.
Zgubiliście się? Wracajcie w takim razie tutaj. Osiedle Gabriela 5. Wejdźcie przez piwnicę. Czy to ty, Ozan?
Ale mamy... Tak. Święty Mikołaj. Ale weźmy sobie kamuflaż, bo coś mi się czuje, nie chce mi się na razie tych zombiaków i <laughs> walić. Wiesz, jak nie patrzeć, ładnie ich walnęliśmy. Jest ten czas. Znaczy, ja nie wiem, czy jeszcze coś tu... Oh shit. Dobra. Się jak nas już ta dwójka nam pojawiła. Weźmy ich sobie, zabijmy dla trójka. Dobra dwójka. Dobra. Ty się jaraj. Ty se zdychaj. Dobra, to my stąd spadamy. <laughs> Walić resztę rzeczy. Opa. Niech nas, tak powiem, te zombie w dupę nas pocałuje. O kurwa. O kurwa! Dobrze nas ten prąd nie dosięgnął. Jakimś cudem.
Ale było blisko. Ja bo wykonam chyba tą misję poboczną i weźmiemy, ogarniemy ten. W następnym odcinku raczej tego Sprintera. Kurde. Jezu, nagram to i idę zrobić żarcie. <laughs> To nagrywam, już wam powiem, której. 14:24. No fajnie, dostałem jeszcze jakieś powiadomienie. Dobra. Więc zakończymy to mniej więcej na tym dachu ogólnie. I będzie. No jednak trochę zajęło. To latarkę, dziękuję. Przygotujmy sobie może lepiej właśnie pistolet, tylko przeładuj. Może nie, najpierw przygotuj cegłę. O. Z jednego powodu.
Brać tego gnoja!
Co? Taki cwany? No właśnie. Jeśli nie jesteście tacy cwani. Oj, dostał pan. Oj, oj, oj. Oj, rączka poszła. Oj, oj, oj. Ja mam kolejny poziom siły, fajnie, apteczkę mamy. Ale sobie przeładujmy. Wiecie. Bezpieczeństwo to podstawa, jeśli chodzi o te. Sznurek, kabel, chemikalia, spoko. Zawsze na propsie, to chętnie przyjmę. A chodźmy zobaczyć tą łazienkę właśnie. Wytrych. A to gitara, bo nam się złamał.
Hej, spokojnie, nie chcemy kłopotów, prawda?
Wiem, że nie chcecie. Ale ja chcę. Ten kolega dostał. O kurwa, was tu jest trzech. Ile was tu jest? Trzech, trzech, ośmiu. Oj, jaja pan dostał. Nie trafiłeś. I padłeś. No. Takie zostaje lubię.
Odcięliśmy zasilanie windy, Karim. Na wszelki wypadek.
Oj, oj. Myślicie, co mi to przeszkodzi? Ja tak powiem, mylicie się. Gdzie jest winda? To jest winda. Otwiera mi winda. Dobra. No otwieraj, Crane.
Ale wasze tutaj zapomnieliście wziąć. I to jest wasz błąd. A tędy nie wyjdziemy. Pozdro. No, do góry. A, dobra, tutaj. Mój błąd. Da radę jeszcze bardziej? Da radę, więc da radę. Dobra, jesteśmy tutaj, gdzie chcieliśmy. I z tego co kojarzę, trzeba iść tu.
Karim, tu Crane, rzuć broń albo zginiesz!
A ty po cholerę się wtrącasz. Ta sprawa cię nie dotyczy.
Przykro mi, Karim, ale Errol Asani to teraz mój problem.
Pracujesz dla niego? <laughs> Jesteś głupcem. Byłem jego ochroniarzem, wiesz? Po tym, jak wszystko się spierdoliło i postawili ten mur, dosłownie nas zalali. Ugryzły go w nogę. Zabrałem go do Randala, doktorka ze slumsów, i ucięliśmy ją. Gładziutko. To była nasza jedyna szansa. Gdybyśmy tego nie zrobili, zmieniłby się. Ale ten sukinsyn nigdy nam nie wybaczył. No to się rozstaliśmy.
Więc czemu teraz na niego polujesz?
Na początku władze wywoziły wszystkich ważniaków ze strefy kwarantanny. Errol powiedział, że leci po niego helikopter, który zabierze nas wszystkich. Potem go pogryzły, a przez to całe zamieszanie nie udało nam się złapać transportu. Po tym, jak włączyłeś nadajnik, usłyszeliśmy, jak Errol prosi o ewakuację. Kilka dni temu usłyszeliśmy odpowiedź z zewnątrz. Stary Zgred załatwił sobie transport, a ja chcę się na niego załapać.
A co z Raisem? Nie obchodzi go aby ten gość?
Gówno go to obchodzi. To moja sprawa. Chcę po prostu wydostać się z Harranu.
Na bank stąd nie odlecisz.
Zdaję sobie z tego sprawę, ale po prostu chcę się stąd wydostać.
Jeśli cię znów zobaczę, będę się spodziewał najgorszego.
Jak chcesz. Powodzenia, Crane. Będziesz go potrzebować.
No. Ale to jest najlepsze. Tam jest rzut, a my go nie możemy dostać. Kurczę. I próbowaliśmy na wszystkie sposoby kiedyś z kolegą. Nic. Dobra, wyjdźmy.
Dobra, ale myślę, że w ogóle w tym miejscu zakończymy odcinek. Widzimy się w kolejnym odcinku z Dying Lighta. I pamiętajcie, tej strony w sumie Deiv z kanału DMD. Pamiętajcie właśnie o tym, żeby komentować, subskrybować, lajkować, wpadać na filmy innych z kolegów na kanale. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć i na razie.